Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj ze mną jest to takie małe, małe coś, a tym małym czymś to jest dysk, jak po nazwie ADATA to już mogliście dojść do tego, domyślić się, kto wie, ten wie. Dobrze, ADATA SE920, czyli to jest dysk przenośny, dysk zewnętrzny, topowy dysk zewnętrzny, bo to jest dysk 1-terabajtowy, który ma maksymalną szybkość przesyłu, to jest 3800 megabitów na sekundę. Zgodne, szybko odbębnię formułki, bo chcę mówić o czymś trochę innym, ale odbębnię. Z Thunderboltem 3.4 do 40 gigabitów na sekundę, tu pokazuję USB 4, szmery, bajery. Szybki w cholerę. Szybki w cholerę jest. Ma bajery i jest super. Ale dobrze. Przede wszystkim dysk mnie bardzo wkurzył na początek. Dlaczego? Pokazał mi, jak jestem zacofany technologicznie. Piszę sobie tam do Adaty i mówię, o, spoko, tam piszę do Adaty, mówię, oni mówią, a może dysk taki sprawdzisz? Ja mówię, fajny dysk, wygląda ładnie, no to sprawdzę, czemu by nie sprawdzić. Dysk sobie przychodzi, ja sobie biorę kabelek, mówię, ładny, ładny kabelek, taki ładny, zapleciony, USB typu C, USB typu C, mówię, szmery bajery, mówię, cyk, podłączam, podchodzę do kompa i nie mam tam USB typu C. Kuźwa. Pozwoliłem sobie rzucić okiem. Do tego przejdziemy w innym filmie, ale muszę wspomnieć. Korzystam ze starego sprzętu poleasingowego, pofirmowego, który ma Intel Core i5 6300 i to mi wystarcza, ma 16 RAMu. Omówię to w przyjętym filmie. Ale tak, to jest komputer, który jest stary w cholerę, to stary Dell i on nie ma tam szmerów bajerów, on USB typu C to nawet nie słyszał o takich rzeczach, więc no nie ma. Mogę podłączyć się zwykłym kabelkiem USB typu C do USB zwykłego A, ale no to nie działa. To nie, znaczy no działa, działa, ale to nie działa tak szybko, jakbym chciał. Dlatego poszedłem, pożyczyłem komputer od kogoś. Nie robiłem testów wydajnościowych w sensie taki, żeby sprawdzić, jak to szybko przesyła. Sądzę, że są dużo bardziej kompetentne osoby do tego. Ja jednak sobie sprawdziłem coś, co mnie interesowało, czy da się na tym pograć. Czyli podłączyłem dysk, zainstalowałem sobie na tym grę i grałem na komputerze w tamtą grę, która była na tym dysku. I działało to bez żadnego zarzutu, czy było na komputerze, czy było na dysku. Nie było żadnej różnicy, więc ja jestem jakby pod tym względem zadowolony. A teraz wymyśliłem super mema. Zobaczcie, w co grałem. Mem.
Tak, grałem w Gothica. Archolos dokładnie. Tak, bo komputer też by więcej nie uciągnął. Ja wiem, że to nie jest najwydajniejsza gra i powinienem grać tutaj w coś nowego, żeby zobaczyć przesyły, ale no nie mam. No, komputer jest mi niepotrzebny do niczego więcej niż przeglądania, grania w Ogamę. Właśnie, czy ktoś mnie nie zniszczył? Trzeba zobaczyć. Nigdy nie wiesz. No nikt mnie nie zniszczył. Grania w Ogame'a, takie proste rzeczy i nie potrzebuję niczego lepszego. Ale dobra, ten dysk się sprawdził w tym moim teście. Ten dysk ma też fajny bajer. Zaraz dojdziemy, czy fajny, dobra. To jest ten dysk, a jak się go naciśnie, to on jest taki. Dlaczego? Ponieważ tutaj jest wentylator, czyli jak przesyłacie duże pakiety, dużo danych, duże pliki, albo właśnie gracie w coś wydajnego, możecie sobie go otworzyć, ten wentylator się wtedy uruchamia, przez to ten dysk jest chłodzony <coughs> i takie duże przesyły nie powinny być mu straszne. Czy to jest potrzebne? Zapewne tak. Czy taka budowa ma sens? Zapewne tak sobie, bo z jednej strony fajnie, mniejszy dysk, nie potrzebuję, łatwiej się przenosi. Teraz wydajność, tylko to nie jest duża różnica, a przez to, że ten dysk jest, wiecie, no mechaniczne części tutaj, to on się jednak gibie, co jednak troszkę wpływa źle na wrażenie premium, bo ten dysk jest zdecydowanie dyskiem premium jednak w moim odczuciu. I ten dysk ma też drugą zaletę, czyli współpracuje z PS5 i Xboxem Series X i S. I to moim zdaniem jest bardzo ważna cecha. Dlaczego? Grałem sobie ostatnio, jak wiecie, na Asusie ROG Ally w kilka gierek i dość szybko zauważyłem, bo już dawno nie grałem w takie nowe gierki, że ta pamięć, taki 1 terabajt, to nie jest za dużo, nie? <laughs> To wiecie, to jak taka Forza potrafi ważyć 150 giga, jedna, zainstalujesz sobie dwie te Forzy przecież i już masz 300 giga, coś jeszcze, coś jeszcze i okazuje się, że tego miejsca już nie ma. Panie kochany, trzeba to instalować. A taki dysk załatwia sprawę. Może być większy, może być mniejszy, ale taki 1 terabajt już podwaja konsolę, podwaja też to, co jest w Xboxie Series X i podwaja też to, co jest w PlayStation, a nawet trochę więcej, jak macie stare PlayStation, gdzie jest 800, a nie 1000. Rozumiecie? I dobra. Ile ten dysk kosztuje? Ten dysk kosztuje około 600 zł, to są najtańsze oferty z tego, co widzę. Są też oczywiście droższe, ale można znaleźć za jakieś 6 stówek ten dysk, co jest moim zdaniem całkiem przyzwoitą ofertą za taki sprzęt, szczególnie jeżeli chcecie go zastosować w konkretnych działaniach, bo dla mnie nie przyda się. Jak ja korzystam ze starego kompa, I nie gram, i nie pracuję profesjonalnie? Nie. Jeżeli gracie, jeżeli potrzebujecie szybki dysk do, nie wiem, do zdjęć może nie aż tak, ale do filmów, żeby przesyłać szybko, robić sobie backup, spoko. Jeżeli potrzebujecie sobie pograć w coś i zwiększyć pamięć konsoli, spoko. To może być też fajny dysk. Nie do końca mi pasuje to rozwiązanie, chociaż nie da, z drugiej strony jest bardzo ciekawe. Więc coś za coś, nie? Jak dla mnie mogliby zrobić trochę większy dysk z chłodzeniem okten, bez otwierania tego, no, ale to jest moje zdanie. Dlatego, jak się dorobię już kiedyś konsoli, to pewnie będę myślał prędzej czy później o takim dysku, bo ten 1 terabajt to jednak jest, wiecie, dość szybko się zapełnia, więc jak nie pochłonie gaming, to pewnie się nad tym zastanowię. A wy co myślicie? To jest taki, wiecie, garść przemyśleń, bo tutaj nie będzie wyników, bajerów, coś, bo się na tym aż tak nie znam, a nawet się nie chcę znać, bo to mają być takie testy użytkowe, a nie takie, wiecie, profesjonalne, że pokażę Wam milion tabelek i se myślcie to tam z tymi. Dajcie znać. Pozdro!